Witajcie, z tej strony Arkus, a to kolejny odcinek z Warcrafta 3 Reforged. W dzisiejszym odcinku mamy, jak widać, pięknych peonów. Okej, mamy wszystko dobrze porobione, poprosimy legowisko jeszcze. Niestety nie zdążyłem zobaczyć, na kogo gramy. Ale to problem nie będzie, nawet rozrywku będzie. Okej, mamy naszych pięknych orków. Wiemy, gdzie jest przeciwnik. To już jest pół roboty za nami. A jeszcze z takich ciekawostek, to chciałbym was raczej próśb.
Gotów do pracy.
Zachęcam was do komentowania, a w szczególności do dawania mi porad i do feedbacku. Jak wam się podoba, to mogę poprawić i nawet jak wam minął dzień. To zawsze jakaś rozmowa się rozwiąże, wywiąże, przepraszam.
Gotów do pracy.
Trochę język mi się plącze. Tu. Myk. Witamy peonku.
Gotowe.
Zapraszamy, zapraszamy.
Czego chcę? Gotowe.
Zapraszamy, zapraszamy.
Gotów do pracy.
Do kopania, kopania drewna.
Gotowe.
A mianowicie, a raczej znowu pod Taurena pójdziemy. Nie, myk się patrz. Siepu, siepu, siepu. Ok, teraz zbieramy na Halwudu.
Czego chcę?
Imperium Wyd.
Nie ma sprawy.
Myk.
Ja to zrobię.
Może bardziej tutaj.
Dobra, dobra.
Ok, mamy to. I kolejne pieniążki przejdą na peonka. A jeszcze z takich informacji ciekawych, to już mam pirasa oko plany właśnie wakacyjne zaczęte. Są już w realizacji.
Gotów do pracy.
I trochę się pozmieniały ze względu na niektóre trudności. Ale to jeszcze zobaczycie w przyszłości. A może gdzieś jeszcze będę gadał. Ok, 160, 160.
Ktoś tu dostanie
Zostanie toporem.
Ja to zrobię.
Ok, mamy to.
Twój rozkaz.
I masakrujemy takich typków.
Zrobione.
Ok, ty masz co robić, ty do niego pójdź.
Coś czas robić.
Ok, wszystko dobrze jest.
Jestem gotów.
Wodzu nie tankuj, tylko mamy od tego ludzi.
Twój rozkaz.
Ludzi od tankowania.
Co rozkażesz?
Myk, myk, myk.
Nikt nie przejdzie.
Dobra, niech on teraz uderzy.
Luktor! Czego ode mnie żądasz?
Ale wódz nie ma tankować, ludzie. Raczej orkowie. Okej, mamy to.
Za hordę!
Za hordo!
Trza nam więcej legowisk!
Więcej legowisk. Jeszcze sobie tartak postawimy.
No, tu nie można budować.
Jestem gotów.
Okej, mamy to.
Siup. Spawna ataków. I możemy już atakować. Hihihi. I chyba będę musiał na pewno kupić na naszego Taurena cichobiegi, żeby lepiej korzystał ze swojego tąpnięcia. Czyli pójdziemy tam na dół. Okej. Jeszcze jedno legowisko nam się przyda.
Nie ma sprawy.
Opa. Ładnie wszystko. I się nagrywa? Oczywiście, że się nagrywa. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Very good, very good.
Za moich przodków.
Okej. O, widzę, że nie tylko ja tutaj jesteśmy.
Co rozkażesz? Czego ode mnie żądasz?
I myk.
Twój rozkaz?
Nie da się obejść.
Za moich przodków. Kieruje mną honor!
Opa.
Tak, wodzu. Jestem
Okej. Ekspimy, ekspimy, nie ma co.
Gotowe.
Nie dajemy mu oddychać. I wiemy, że jest to nieumarły.
Doskonały plan.
Cicho biegi, uciekamy.
Gotowe.
Farmić dalej. I potrzebujemy trochę golda. Nieco więcej golda. Na upgrade. Okej, i on jest pod Trezima.
Zrobione.
Okej, jakoś sobie poradzimy. I jeszcze taka ciekawostka a propos problemów z komputerem, o których wspomniałem przy Simsach. To się zaczęło się, kiedy grałem meczyk w Warcrafta, który miał być na zeszły czwartek. <laughs> Ale jak widać, było, troszeczkę się popsuło.
Czego ode mnie żądasz?
Siup. Inteligencja. Jesteśmy mądrzejszymi krówkami.
Doskonały plan.
Doskonały plan. Doskonały plan.
Twój rozkaz?
Okej. Wszystko się robi ładnie, ładnie, ładnie. Potrzebujemy ile tutaj złota? Myk.
Twój rozkaz?
A, szybko bazę zrobił.
Nikt nie przejdzie.
Skubaniec. Dobra, no to już wiemy, co mamy robić.
Nikt nie przejdzie.
Masakrujemy.
Jestem gotów.
Masakrujemy, masakrujemy. O, przyszedł. Wiemy, co robić.
Co rozkażesz?
Okej, po kolei, po kolei masakrować.
Czego ode mnie żądasz?
Zmusić go do wycofania się.
Twój rozkaz?
Okej, dobrze, dobrze, wycofaj się, wycofaj się.
Co rozkażesz?
Kurde. Źle wycelowałem. Widzę, że troszeczkę mikro zostało, no, Nie bardzo.
Co rozkażesz?
Okej, masakrujemy teraz tych. Okej, jeden. Po kolei, po kolei masakrować.
Czego ode mnie żądasz?
Ale jakie chciwe. Ten ci nie umarli.
Plemiona! Doskonały plan. Kieruje mną honor!
Opa. Kieruje mną honor. Okej.
Życie za hordę!
Wracamy tutaj.
Nie przejdzie.
To już powoli skończy się budować. Bardzo dobrze.
Twój rozkaz?
No to wybijamy.
Honor!
Trzeba sobie jakoś radzić.
Nikt nie przejdzie.
Trochę nam pod expi typek.
Jestem gotów.
Opa. O, i teraz ten Zigura tam robi.
Czego ode mnie żądasz?
Dobra, a ja będę na to gotowy.
Plemiona!
Uciekaj.
Co rozkażesz?
Siup.
Zrobione.
Kurde, ciągle nie mogę tego trafiać.
Twój rozkaz?
Dobra, tutaj już nie ma... Tutaj nic po nas. Już.
Za moich
Trzeba się wycofać.
Co rozkażesz? Tak? Czego ode mnie żądasz? Dabu! Zuk, zuk! Jestem gotów. Doskonały plan.
Okej.
Czego ode mnie żądasz?
I co ty myślisz, że ty sobie tutaj zrobisz?
Jestem gotów.
Ajajaj.
Twój rozkaz?
Wbił level. Bardzo niedobrze. I on ciągle zarabia. Jest coraz większa różnica levelowa pomiędzy nami.
Zrobione. Tak. Za moich przodków. Kieruje mną honor!
Siup.
Doskonały plan.
Szukanie drogi tutaj nie jest mocną stroną Taurena, jak widzimy.
Nikt nie przejdzie.
No cóż, musimy się tepnąć.
Zrobione. Co rozkażesz?
Nie ma wyboru. Mocno po dupie dostajemy. Mocno. Bardzo mocno.
Co rozkażesz? Doskonały plan. Tak, wodzu.
Okej.
Twój rozkaz?
Dwójeczka. I będziemy masakrować jakoś. O, po te Nerubianów idzie.
Czego ode mnie żądasz?
To trzeba jakoś to ogarnąć. I on ma dużo więcej złota niż ja. I to jest minus. Duży minus.
Jestem gotów.
Opa.
Co rozkażesz?
To dwójeczka, jedyneczka.
Twój rozkaz?
Okej, moim zdaniem musimy expić.
Zrobione. Za moich przodków.
Chociaż na ten trzeci level.
Itemki sobie pozdobywać.
Jestem gotów.
Bo to nam sporo pomoże.
Czego ode mnie żądasz?
Chcesz zobaczyć coś strasznego?
Tak.
Okej, wycofaj się.
Twój rozkaz.
Masakrujmy, masakrujmy. Siup.
Jestem gotów.
Użyj mojej mocy.
I na początku healowanko.
Co rozkażesz? Czego ode mnie żądasz?
Myk, myk, myk. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Okej, trzeci poziom.
Jestem gotów. Czego ode mnie żądasz?
Przyda się, przyda się, nie powiem.
Za moich przodków.
Myk. I chyba... No, ogłuszenie się przyda.
Twój rozkaz.
Mocno.
Kieruje mną honor!
Opa. I możemy już iść pod niego.
Doskonały plan. Co rozkażesz?
Tawerna.
Czego ode mnie żądasz?
Ja bym z chęcią go złapał jakoś na exp. I to by nam sporo pomogło.
Zrobione. Za moich przodków.
Ale nie ma go. On pewnie pilnuje tej swojej bazy.
Twój rozkaz? Badania zakończone.
Okej. Podania zakończone.
Jestem gotów.
No dobra, no to idziemy. Lecimy, lecimy, lecimy z tym koksem.
Co rozkażesz?
Siup.
Coś trzeba zrobić?
To poproszę, to też. I później tak zrobimy.
Coś trzeba zrobić?
Opa.
Czego ode mnie żądasz?
I sobie poczekamy. Aż on sam przylezie. Tu, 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 tu.
Twój rozkaz?
Możemy armorki.
Jestem gotów.
I czekamy. Czekamy. O, tepa się.
Oddam życie za hordę. Co rozkażesz?
Mamy go.
Za plemiona!
Myk.
Kieruje mną honor!
Lecimy, lecimy tam.
Tak, wodzu.
Okej.
Doskonały plan.
Wycofać się.
Bingo mamy.
Jestem gotów. Za plemiona! Nikt nie przejdzie.
Gotowe.
Okej, wycofka, wycofka, wycofka.
Co rozkażesz?
Healuj.
Twój rozkaz. Zrobione.
Wycofka, wycofka, wycofka jeszcze mocniej.
Doskonały plan.
Więcej.
Nikt nie przejdzie.
Daję.
Healowanko.
Czego ode mnie żądasz? Co rozkażesz?
Okej, po kolei, po kolei tych nerubianów. Aby to tylnią linię atakować.
Twój rozkaz.
Jestem gotów.
Ajajaj, to nie będzie zbyt dobry mecz.
Czego ode mnie żądasz?
Ajajaj.
Tak, wodzu.
Wycofać się. On już zbyt dużą przewagę nade mną zdobył.
Jesteśmy atakowani!
Jedyna moja możliwość do zwycięstwa.
Nie ma sprawy. Czego ode mnie żądasz? Kieruje mną honor!
Oj, on już ma zbyt dużo tego wszystkiego.
Dla wodza i plemiona!
Zdecydowanie za dużo. Zraszował kopalnię i to jemu przyniosło zwycięstwo, a ja zbyt dużo dostawałem.
Zrobione.
Pierdolu po drodze.
Oddam życie za hordę.
No cóż, nieco krótszy odcinek, ale to jest moja piąta gra, która została przegrana przez dominację ekonomiczną. A pewno trzeba zbudować własną bazę. Kurde. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć.